Dzień dobry Wam wszystkim, z tej strony Mistrzu siedemnaście. Dzisiaj gramy w Paper kropka i o. <clears throat> E, oczywiście na Poki niestety, nie mam takiego Paper kropka i o pobranego, ale na szczęście na Poki też jest. E, przepraszam, że nie było w sobotę odcinka, po prostu się trochę rozchorowałem, Tera-, teraz jest już trochę lepiej. Mm, pierwsza rundka i lecimy z tym. Ogólnie na telefonie już grałem wiele razy w Paper kropka i o i rzadko kiedy gram na komputerze. To jest chyba mój pierwszy, tak, to jest mój pierwszy raz, kiedy gram na komputerze w Paper kropka i o. Eee, i więc lecimy z tym. Okej, to ten gościu tutaj nam ewidentnie bardzo przeszkadza, więc będziemy na razie się tutaj powolutku nim zajmować. E, wziąłem klasyczną mapę, e, czyli na początek będzie hard. Dzisiaj nagram aż chyba trzy odcinki, żeby było za tą sobotę też. <clears throat> Już daruję sobie ten czwarty. Okej, to było niebezpieczne. Dobrze, że mnie nie przyłapał na tym. Okej, i teraz robimy sobie cyk. Ogólnie jestem doświadczony w T P R P i... Jo, okej, to już nie było bezpieczne. <clears throat> Okej, ktoś go tam wyjaśnił. Pewnie ten czerwony, bo tam się zbliża do mnie. Ta, i nawet mnie już zjada, więc niefajny gość. Bardzo lubię ten kolor zielony. Oczywiście mam nick Mistrzu siedemnaście, więc fajnie. Możesz wbić też na Scratcha i wpisać sobie Mistrzu siedemnaście, to tam też mnie znajdziesz. Oczywiście tam są moje gry akurat. Ostatnio myślałem, żeby częściej też coś programować, a nie tylko na YouTube'a nagrywać, więc za niedługo też będę więcej wrzucał, e, gier. Okej, lecimy. Jesteśmy już trzeci, więc dobry to jest wynik. I jako tako nie mam za bardzo taktyki w Paper kropka i o. E, jedno wiem pewne, że nie można podbijać dużo terenu, jeżeli obok nas, o właśnie tacy goście. Mamy już dwa procent mapy, to mało. U, tu jest końcówka mapki, więc bardzo fajnie. Ja bym sobie wziął trochę. Koniec mapy jest najlepszy moim zdaniem, bo można będzie wykonywać, y, lepsze manewry. Czemu nie chce się ten... O, no, prawie. Jak możecie usłyszeć po moim głosie, też nie jest w najlepszym stanie.
Dobra, na razie jest... Aha, ten gość się do mnie wbija, więc mamy już trzeciego killa. Okej, mamy już piąte miejsce. Nie piąte miejsce, tylko trzecie. Ktoś nam odebrał honor. A więc lecimy, lecimy, lecimy. Ktoś w ogóle wchodzi do drzwi. E, e, więc lecimy. Czemu jesteśmy na trzecim miejscu? Wcześniej byłem na pierwszym. Halo! Ja chcę być znowu... Mhm. Ten gościu mnie tutaj musi denerwować. Okej, klikamy. Ja chciałbym inny mod. Ja uwielbiam Paper kropka i o te pierwsze, więc wybaczcie, ale chcę sobie zagrać w Paper kropka i o właśnie te pierwsze. Weźmiemy sobie małą mapę, może łatwiej będzie. Tutaj w ogóle się strzałkami jedzie. O nie, zapomniałem wziąć te strzałki. Gramy jeszcze raz. I przepraszam, że we wcześniejszym odcinku, e, bo nie było e, ten, e, ten filmik z Horizona, pamiętacie pewnie. E, nie było dźwięku. Już tłumaczę dlaczego, bo zapomniałem podłączyć mikrofonu i się zorientowałem dopiero po tym, jak wrzuciłem ten odcinek już na YouTube'a. Eee, więc mm, to jest dużo trudniejsze ten zwykły Paper kropka i o. Eee, więc teraz bierzemy sobie zwykłe, już normalne Paper kropka i o World Teams. Zobaczymy, z jakim będziemy teamem. Oby dobrze. Oby. Wow, jesteśmy chyba w tym... Nie, nie jesteśmy najlepszy. Ej. Chyba zrobię tę taktykę od Wojana, że przejadę całą mapę. Po prostu. O nie, bo tutaj jest już jakiś team, to ja robię szybko zakręt, zakręt. Uff. Mamy jedenaście procent mapy, to ja jadę, to ja jadę, ja, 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 ja jadę. Teraz... Mm.
Szkoda. Eee, dobra, dobra. Mam nadzieję, że ten odcinek się podoba, bo już jest troszeczkę. Ej, czy w... serio tu jest... Nie, nie ma tutaj... Mm, labirynt. Ja tych tutaj na dole w ogóle nie rozumiem, ale zagramy dalej w peper kropka i o. I tym razem na małą mapkę. Ej, bo ja tutaj widziałem, że to jest... A nie, tylko to jest tu. Dobra, to bierzemy szybkie bierzenie mapy, czy małą mapę? Szybkie, okej. Wow, ale to szybko zasuwa. Albo może nie daruję tego czwartego odcinka, co? <laughs> Będą cztery odcinki dzisiaj. Ej, ale to jest serio. Hardcore jakiś. Wow, a teraz szkoda, że nie jest... A nie, krawędź jest gdzieś tam, więc będę musiał tego gościa... A, mi myszka zjechała. Tam jest koniec mapy. Ten zielony kompletnie mnie nie... O, nawet już tego zielonego nie ma. To ja podlatuję szybko, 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 szybko. E, Okej. Ja chcę robić tę taktykę Voida, bo on... Czemu mi ten gościu oczywiście musi przeszkadzać? No i lecimy. Nie, to jest szybki speed, więc powinniśmy mapy zrobić dość, dość szybko, ale jednak osoby mnie atakują. Mm. O nie, tutaj mnie musiał przyłapać. I cyk. No nie, a jednak. Kurczę, kurczę, kurczę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, a to zostaw teraz subskrypcję. U, jesteśmy przy tym. Ło, ale się zlagowało. Dobra, ja bym teraz nie robił tej taktyki, bo tu mamy... O, gościa Squid Game'owego. A więc lecimy szybko, szybko wyjaśni. O. O! A jednak mnie nie zauważył. Cyk. Aha. Akurat mi musiała myszka zjechać. Serio, te myszki są straszne. Zawsze... Slow speed. Ej, co to jest slow speed? E, what? Mi się wydaje, że nie gram w peper kropka i o, a gram w zwolnione tempo.
Jeżeli będzie, nie wiem, tak z dziesięć łapek w górę, to może... Albo nie dziesięć. Jak będzie z przynajmniej pięć łapek w górę, to będzie yy, dużo więcej tych odcinków. Z P P Ej, to jest najgorsze P P I O, które w życiu widziałem. Przecież to jest najwolniejsze, co mogło istnieć. Wow. Nie ma go już. Nie! Kurde, myślałem, że go złapię. Jeżeli wam się takie odcinki podobają, to e, zostaw subskrypcję, zostaw lajkeczkę. Ja już kończę. Pozderko.